Cześć, dzisiaj przedstawię wyniki quizu. Omówię, dlaczego określona odpowiedź jest właściwa albo niewłaściwa. Tutaj jeszcze taka ciekawostka. Tak kształtował się rozkład Waszych odpowiedzi. Średnio to było 3 punkty na 9. Jak widać, ten słupek z trzema właściwymi odpowiedziami jest najwyższy. Cały czas można rozwiązywać quiz. Zaraz po rozwiązaniu również otrzymasz prawidłowe odpowiedzi. Pytanie pierwsze. Środki pieniężne wycenia się wartości nominalnej i ich wartość bilansowa musi być zgodna z potwierdzeniem z banku. No nieprawda, dlatego że zgodnie z zasadą memoriału powinniśmy przychody ujmować w tych okresach, których dotyczą. Jeżeli lokata obejmuje okres od 1 października do 1 stycznia na przykład, czy od 2 października do 2 stycznia, to na dzień bilansowy mamy praktycznie całość odsetek za ten ostatni kwartał do naliczenia, ponieważ ona nie została jeszcze doliczona przez bank. Musimy to zrobić niejako statystycznie, czyli z jednej strony powiększyć wartość środków pieniężnych po stronie winien, a po stronie ma będą to zazwyczaj przychody finansowe, ale od tego są wyjątki i za chwilę w drugim punkcie na ten temat. Wartości nominalnej, a w przypadku środków pieniężnych w walutach obcych wycenia się je według średniego kursu NBP. No tutaj jest znowu ten błąd, że pominięto odsetki. Wartości nominalnej powiększonej o odsetki przypadające do dnia bilansowego i to jest odpowiedź prawidłowa. I teraz odsetki od lokat o okresie zapadalności do 3 miesięcy powiększają wartość środków pieniężnych w bilansie? Nie, dlatego że to są inne środki pieniężne, także powiększają wartość innych środków pieniężnych. Zawsze zwiększają przychody finansowe, no nie zawsze. W przypadku, gdy są naliczone od rachunku funduszu specjalnego, nie stanowią przychodów finansowych. Tak, wtedy zwiększają wartość funduszu, czyli jak mamy zakładowy fundusz świadczeń socjalnych albo zakładowy fundusz rehabilitacji osób niepełnosprawnych, to odsetki od środków na rachunku tego funduszu zwiększają wartość funduszu. Czyli po stronie ma na jakimś koncie 850 zamiast na siódemce są ujmowane. Wykazywane są w rachunku przepływów jako środki pieniężne. Zasadniczo tak, chyba żeby jednostka przyjęła jakieś inne zasady, ale o tym mówi standard numer 1, że traktuje się lokaty o okresie zapadalności do 3 miesięcy jako środki pieniężne. Dlatego odpowiedź B, powiększają wartość innych środków, D o tym funduszu i E o środkach pieniężnych w rachunku przepływów jest prawidłowa. Koszty niewykorzystanych mocy produkcyjnych zwiększają wartość produkcji sprzedanej. Nigdy te koszty nie mogą powiększać wartości magazynowej. O tym mówi zarówno standard numer 13, jak i ustawa o rachunkowości, która nakazuje wyłączać te koszty. Oczywiście jednostki mniejsze mogą stosować uproszczenia, ale nie dlatego, że tak przyjęto w zasadach rachunkowości, tylko dlatego, że one są nieistotne. Ale tutaj nie ma takiej odpowiedzi o tym, że są nieistotne. Nie są ustalane, jeśli jest to trudne. Ustawa nie zezwala iść na łatwiznę, tak? Są to koszty przestojów i inne powstałe w trakcie remontów planowych. Nieprawda. Jeżeli mamy remonty planowe, to nie są to koszty niewykorzystanych mocy produkcyjnych, bo wtedy maszyna jak gdyby normatywnie przepracowuje miesięcznie mniejszą liczbę godzin. Jeżeli ona jest w stanie przepracować na przykład tygodniowo 40 godzin, a pracuje 35 ze względu na te przestoje, na smarowanie, oliwienie i tak dalej, to jej normą, jej mocą produkcyjną jest te 35 godzin, a nie 40. Przestoje, jeżeli na przykład nie ma surowca, tak, i maszyny stoją, albo nastąpiło jakieś nieprzewidziane wydarzenie, to owszem, takie koszty tych przestojów będą kosztami niewykorzystanych mocy, ale na pewno nie remonty planowe. No i tutaj jest kilka różnych kombinacji. Uznaliśmy, że tylko odpowiedź B jest prawidłowa. Podstawowa reguła organizowania systemu kontroli wewnętrznej opiera się na zależnościach pomiędzy. I ja mówię przy różnych okazjach o tym, czyli pomiędzy ryzykiem wystąpienia jednego zdarzenia, danego zdarzenia czy nieprawidłowości, a istotnością, wagą jej skutków dla firmy. Czyli mamy te dwie osie X i Y, na jednej mamy ryzyko, na drugiej istotność. I jeżeli rośnie ryzyko, to my musimy zmniejszać istotność danego zagadnienia. Czyli jeżeli rośnie ryzyko kradzieży gotówki z kasy, to my musimy zmniejszać ilość tej gotówki. Albo jeżeli rośnie wartość gotówki przechowywanej w firmie, to musimy minimalizować, zmniejszać ryzyko nadużyć w tym zakresie, czyli jej kradzieży, poprzez chociażby zakup sejfu. Podstawową regułą organizowania systemu jest zależność pomiędzy tymi dwoma wartościami, nie sumą wszelkich ryzyk i nie kontrolą zarządu. W przypadku, gdy na koniec roku stwierdzimy nieprzydatność danego asortymentu zapasów do użycia, to co robimy? No zgodnie z ustawą o rachunkowości, zasadą ostrożności, ustalamy możliwą do uzyskania cenę sprzedaży netto i obniżamy wartość bilansową tej pozycji, ujmując ją w pozostałych kosztach operacyjnych. O tym mówi ustawa wprost, nie w kosztach rodzajowych. Przeksięgowujemy na osobne konto, by najszybciej upłynnić. No, co ma upłynnienie, sprzedaż z przeksięgowaniem na osobne konto? No, nie ma to logicznego związku. Staramy się jak najszybciej go sprzedać, nie dokonujemy żadnych zapisów. No to jest wbrew jednej z podstawowych zasad rachunkowości. Koszty remontu maszyny, który wykonujemy cyklicznie co 3 lata. Jak rozliczamy? No tutaj jest odpowiedź C poprzez konto rozliczeń, jeżeli kwota jest istotna i ujęcie w kosztach w roku poniesienia znacząco zniekształciłoby wynik finansowy. Jeżeli my w rozliczeniach międzyokresowych wykazujemy różnego rodzaju polisy, nieistotne często kwoty dotyczące dłuższych okresów, to tym bardziej powinniśmy to zrobić w odniesieniu do remontu maszyny produkcyjnej. Zwłaszcza, że tutaj ten okres jest trzyletni. Gdyby się tak zdarzyło, że mamy na przykład cały park maszynowy co 3 lata remontowany, to wyobraźmy sobie, jak koszty zwiększałyby się w tym jednym roku, potem w kolejnych dwóch już by ich nie było. I tutaj nie byłoby współmierności przychodów i kosztów. W ciężar pozostałych kosztów operacyjnych, no dlaczego pozostałych? Przecież to jest działalność typowo operacyjna, ściśle związana z podstawowym zakresem działania firmy. Kontrakt budowlany zawarty na 2 lata rozliczać należy w rachunku zysków i strat. No, te odpowiedzi są błędne, ponieważ kontrakt rozliczamy zgodnie z ustawą co roku, jeżeli oczywiście został wykonany w stopniu istotnym, na każdy dzień bilansowy w takiej proporcji, w jakiej został wykonany, czyli albo według proporcji poniesionych kosztów, albo według obmiarów, albo według innych metod, czyli ustalamy część kosztów i część przychodów, jaka przypada na dany rok. Jeżeli robimy to metodą kosztową, to ustalamy, ile ponieśliśmy kosztów narastająco w ogólnym budżecie kosztów. Tak, jeżeli na przykład ponieśliśmy 30% kosztów, to również 30% przychodów należy ująć w rachunku zysków i strat. Nie może być tak, że mamy kontrakty na przykład rozliczane co 2-3 lata i co drugi, trzeci rok mamy zysk, a pozostałe ten rok czy dwa nie ma zysku, ponieważ tam jest po prostu tylko robota w toku. Tak, czyli produkcja w toku wykazywana w bilansie i nie ma żadnych przychodów rachunku zysków i strat. To by było niewłaściwe i w ekstremalnych sytuacjach mogłoby po prostu powodować, że w jednym roku jest strata, a w drugim zysk. Kontrakty budowlane, usługi budowlane wykazujemy na każdy dzień bilansowy. Wybierz poprawne odpowiedzi. W przypadku zastosowania metody kosztowej rozliczanej usługi budowlanej trwającej ponad 6 miesięcy i tutaj już jest naprowadzenie, czyli tutaj jesteśmy naprowadzani na odpowiedź w punkcie 7. Koszty jego wykonania ustala się na koniec każdego roku. No niekoniecznie, zarówno koszty, jak i przychody ustala się na koniec każdego roku, o ile usługa została wykonana w stopniu istotnym i to wynika też wprost z ustawy. Zarówno koszty i przychody rozlicza się przez konta rozliczeń międzyokresowych. Nie, jeżeli ta usługa nie jest wykonana w stopniu istotnym, to my mamy ją w pozycji nie rozliczeń międzyokresowych, tylko produkcji w toku. No i tutaj te rozliczanie w ratach to już w ogóle jest bez sensu. Branża produkcyjna, która posiada znacznej wartości maszyny i urządzenia, a nie posiada budynków i zapasów. Tutaj ktoś odpowiedział branża energetyczna i to zaliczyłam. Natomiast generalnie chodziło tutaj o fotowoltaikę i te wiatraki, dlatego że w przypadku branży energetycznej tak generalnie, no to tam jakieś budynki występują. Natomiast typowym przykładem działalności produkcyjnej, gdzie mamy maszyny, urządzenia, czyli instalacje fotowoltaiczne i wiatraki, nie ma budynków i nie ma zapasów, to jest właśnie produkcja z odnawialnych źródeł energii, ale tylko właśnie tych dwóch, bo w przypadku na przykład biogazowni, no to tam już te budynki będą występowały. Ale generalnie rzeczywiście produkcja energii charakteryzuje się tutaj właśnie brakiem zapasów. Także jak widzisz, można ten test rozwiązać z marszu, jeżeli ma się odpowiednią wiedzę. Ta wiedza tutaj należy raczej do takiej podstawowej umiejętności czy kompetencji głównego księgowego. Jeżeli masz pytania do tego quizu, to zadawaj je w komentarzu poniżej tego wideo.